Siemano, z tej strony Kosiorski, mamy kolejny tydzień z Guild Bossem Akumu. Przedstawię Wam moje teamy na każdy etap i oraz końcowy wynik. Jakby końcowy wynik jest bardzo podobny, za chwilę go zobaczycie, znaczy później go zobaczycie, na razie normal. I normal zagrałem teamem, który polecałem za pierwszym razem. Jest to team składający się z Giantów niebieskich. Możemy to ciut przyspieszyć. Także wystartowaliśmy, jakby tak po, bardzo identyczny team był na Guild Boss, na Trio Final Bossie, więc postanowiłem, dobra, spróbuję sobie zagrać i tak tym na tym Guild Bossie. I generalnie to tak, odpaliłem tarczę, zaatakowałem wszystkich kartami i na końcu również zaatakowałem wszystkich. Nie mam żadnych ultimate'ów na tych postaciach, nie mam nic szczególnego, ekwipunek miały pod zdrowie od innych postaci, więc to też nie było jakieś mega, mega tam wow. No, tutaj sobie troszeczkę przyspieszymy. Generalnie dużo nam nie zadał. Kolejna tura i postanowiłem zrobić coś takiego, czyli atakuję wszystkich, przesuwam kartę Diane, Diany, żeby i potem atakuję, żeby miała ultimate'a w kolejnej turze. Generalnie chciałem po prostu zaatakować wszystkich i mieć ulta na Dianę jak najszybciej. Mamy trzecią turę i teraz generalnie po prostu atakuję czym popadnie, żeby mieć jakieś punkty. No sobie przesunąłem kartę, trzy punkty. Tutaj też sobie przesunąłem. I tutaj też przesunąłem, no bo to są trzy punkty, a zaatakowanie chyba level jedną kartą nic nie daje. Użycie ultimate'a dwadzieścia punktów, bo zniszczony ultimate, tak jak mówię, jest na pierwszym etapie. Ekwipunek był tutaj pod H P, więc no cóż, tysiąc sto czterdzieści pięć punktów. Nie jest to jakiś mega wow wynik, ale jest. A, tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć chyba tu miałem najwięcej. Dobra, jest teraz hard. I tutaj zrobiłem taki team na penetrację, też niebieski, żeby mieć jak najwięcej zdrowia, z Demon Meliodasem i tutaj jego korozja działa. To jest mega wow i ja na pierwszym etapie tak troszeczkę rozkminiałem, co tu zrobić, no bo tak naprawdę chcę mu po prostu zadać jak największe obrażenie z korozji i chcę się pozbyć jak najwięcej kart, więc no nie wiem, mógłbym też heala zużyć czy coś, bo on przeciwnik dużo niby nie bije. I na tym bossie, jak już to widzieliście w poprzednim filmiku, on będzie nam zabierał Ultimate Movesy, czyli tak naprawdę po prostu musimy go jak najszybciej zraszować, no i nie możemy go bić jeden na jeden, tylko musimy A O E kartami bić. No i dlatego Demon Meliodas jest tutaj świetną opcją. Dobra, on nam tutaj pozabierał wszystko, jeszcze on nam wyłącza regenerację zdrowia, więc mamy jedną kartę, której nie użyjemy teraz za bardzo. Tu bufuję atak wszystkim, przesuwam, żeby jakoś fajnie to nabić i tutaj zostawiam jedną kartę, która zabiera Ultimate Movesy, zobaczcie. I ta babka, która teraz atakuje, ona też to robi.
Nawet ładny damage siadł, zobaczcie. Całkiem solidnie, przeciwnik nas tam atakuje, oczywiście zabiera ultimate movesy. On już w kolejnej turze miałby ulta, my mamy dosyć mało H P i to jest dosyć problematyczne, bo jakbyśmy mieli więcej H P, mielibyśmy więcej punktów, ale mamy dosyć mało, jednak się nie przejmuję, po prostu e, używam to, co mogę, czyli zabranie ultimate'a, buffowanie, zdebufowanie, żeby mieć jakieś punkty i Meliodasem planuję go dobić, bo już widzieliśmy w poprzedniej turze, ile on zadawał obrażeń. I bęk. Meliodas, mm, mam na nim E Q pod atak zwykłe z Lost Wayne'a. Yy, ta, no i tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery punkty. Bardzo podobne wyniki, tu dużo, troszeczkę słabsze niż e, poprzednio, ale bardzo podobne to są wyniki do tego, co było wcześniej. Mm, tydzień temu. Na pewno zrobię jeszcze odnośnik do filmiku poprzedniego, jeżeli chcecie zobaczyć inne drużyny, to tam będziecie sobie mogli zobaczyć. No i mamy tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery punkty. I zobaczcie, to jest ta sama drużyna. Trzeci etap. Tym razem spróbowałem przejść ten event yy, Rush Teamem. Wcześniej grałem Lost Way Meliodasem z Elizabeth i jakoś to szło. Tutaj próbowałem tą drużyną, bo jakby zamiast tej postaci, która <clears throat> bufuje i atakuje wszystkich, albo nawet zamiast tego ostatniego gościa, który po prostu jest tu, żeby podbić większą ilość H P, ludzie często używają tego nowego, co bije A O E, jak on się nazywa? Kurczę, ten nowy Omega, o, o właśnie, Omegi go używają, ale ja go nie mam. Zaskakująco dziwne jest dla mnie, że naprawdę tak dużo osób go ma, go ma, no ale dobra. On jest dobry na ten event, bo bije wszystkich i to dosyć mocno penetrując. Ale my się nie przejmujemy, atakujemy. Fajne mam dosyć karty, bo zobaczcie. Teraz mam już na ręku zabranie Ultimate Movesa i to będzie dla mnie mega ważne, żeby cały czas mu zabierać tego Ultimate'a, żeby mi nie, za dużo nie zrobił. Meliodas, jak widzieliście, naprawdę solidny damage tutaj, tutaj zadał mu. No i ona też coś tam uderzy. Debuffy zeszły, on tam nas będzie atakował, sobie po prostu to skipniemy, bo to nic specjalnego. Troszeczkę tam H P zbił. Niby mamy heala, jedną postać, ale tu już musimy mu ten ultimate zabrać. Już tu jest w razie co tych niebieskich, tej mm, po prawej babki już na drugi zabranie ultimate'a, albo no zaatakować i mieć nadzieję, że go zabiję w tej turze. Tu nie byłem pewny, czy kurczę atakować go już i uda się go zabić, czy może przygotować się na kolejną turę, a może cofnąć i spróbować na tej drugiej postaci zrobić ultimate'a. Także tu było dosyć troszeczkę ciężka sytuacja do przemyślenia. Rzuciłem korozję.
mm, która już praktycznie nic tutaj przeciwnikowi nie zrobi. Mm, no ale rzuciłem, bo rzuciłem. No coś musiałem się pozbyć kart z ręki, a każda, która tutaj jest w miarę użyteczna, no poza może tym debuffem. Chociaż teraz jak tak myślę, to raczej wolałbym przesunąć kartę. Jejku, czemu ja cały czas o niej zapominam, jak ona się nazywa? Tej drugiej babce. O tej, co teraz jest atakowana. Lili. I ona by miała już ultimate'a na, tej, na tą turę. Chyba że on zabiera ultimate movesem teraz, czy nie? Chyba dopiero na następnym etapie zabiera. Więc byłby ultimate, no ale trudno. Teraz i tak mu możemy zabrać ultimate'a, możemy go spokojnie dobić, bo dosyć mocne karty doszły. I tu starałem się po prostu y, połączyć jak najwięcej kart, żeby mieć jak najwięcej miejsca na dobranie kolejnych. Zobaczcie, z tego za dużo mu nie zabrałem i taka sytuacja podbramkowa, czy ja go w ogóle pokonam, czy ja go zabiję, ale udało się. Nie wiem, czy na farcie tam ten damage nie siadł. W ogóle siadło achievement tam na sto pięćdziesiąt punktów. Dobra, tu on się będzie zamieniał, troszeczkę go przyspieszymy. Zobaczcie, mamy ile ultimate'ów. I to jest sprawa taka, jeżeli teraz nie zrobię ultimate'a, to już nigdy nie zrobię ultimate'a, bo on nam będzie cały czas zabierał. Mel-, Demon Meliodas nic tu nie zrobi ultem, bo jeżeli zaatakuje tą jego tarczę, to tylko na minus nam wyjdzie, bo jak ją zniszczymy, to on będzie jeszcze potem y, odporny na obrażenia, co już widzieliśmy w jednym z moich poprzednich filmików, co było mega uciążliwe. No ale dobra, obniżyliśmy mu staty z defensywy, jakieś tam obrażenia zadaliśmy, korozja zadana na dwadzieścia procent H P, to będzie dobre i tutaj całkiem sporo weszło i zobaczcie, ile nam zabrał Ultimate Movesów, także już tu nie ma mowy o, jakim ul-, o jakimkolwiek ultimate'cie, bo na tym teamie nie mamy tarczy, jeszcze nam zabrał e, recovery, nie możemy się leczyć, co w tym momencie byłoby mega fajne. Dobrze, że przyszła karta Meliodasa, bo mamy trochę obrażeń. I co tu wybrać? No wybrałem, nie wiem po co, ale wybrałem obniżenie defensywy od tego gościa na końcu. Hmm, no bo tak naprawdę ciężki wybór. Tą na końcu kartę muszę zostawić, żeby on nie zaatakował nas ultimatem. Troszeczkę dużo obrażeń mu zrobiłem, zobaczcie. Raczej, hmm, raczej nie było opcji, żebym go zabił. Ale mogłem zaryzykować i rzucić tą ostatnią. Mogłem zaryzykować, może no, no na tyle obrażeń nie zadaje, ale chociażby jakaś szansa była, żeby go zabić. I bum, zginęła mi pierwsza postać. I lecimy dalej. Jeszcze żyjemy. Zginęła mi druga postać. I gość się nie poddaje, atakuje cały czas.
Korozja mu troszeczkę zabrała obrażeń i na szczęście mamy jeszcze dwie postacie. I zobaczcie, co nam doszło. Doszło nam to, że zabieremy, zabierzemy mu Ultimate Movesa, czyli przeżyjemy jeszcze jedną turę. No ale niestety nie mieliśmy nic, czym możemy zaatakować Meliodasem. Przydałaby się jego karta do atakowania i zobaczcie, byłoby już zrobione. No i tutaj ginie nasza Lilia. My mamy bardzo mało H P, boss ma też bardzo mało H P i patrzymy, czy nas zabije. <laughs> I w ogóle zobaczcie, tydzień temu, jak grałem tego bossa, była podobna sytuacja, na mega farcie mi się udało to przejść, teraz też. Próbowałem to ze trzy razy przejść, nie lubię, no, no nie da się grać w ten event, to jest tragedia. Udało się go na szczęście jakoś pokonać, dawaj Meliodas, come on, użyj tego skilla, zabij go. Bang, udało się. Przechodzimy, tysiąc siedemset punktów. Udało się jakoś, ale naprawdę nie wiem, to jest męczące psychicznie. Jak się tyle razy nie udaje i w ogóle ten event to jest jakaś porażka. Także skończyliśmy wynikiem tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy, tysiąc trzysta niecałe, tysiąc dwieście niecałe. Generalny wynik cztery tysiące dwieście, minimalnie więcej niż tydzień temu, więc jestem zadowolony. No, dla gildii nie jest to mega wysoki wynik, o tyle dobrze, że troszeczkę do przodu ruszyłem. Mam nadzieję, że nie będą źli, ale to naprawdę jest mega męczące, jak się, nie wiem, ten event. I także udaje mi się przejść wszystkie te etapy. To tyle na dzisiaj, dzięki za obejrzenie i życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.